Witam wszystkich, z tej strony Sarlen. W tle widzicie sobie teraz różnego typu obrazki i tapety. Są to obrazki i tapety z gier, z których jakieś tam serie większe, mniejsze, zakończone, niezakończone, przerwane i tak dalej nagrywałem. I ten filmik publikuję w dniu, kiedy, w dniu rok po tym, jak opublikowałem swój pierwszy film, który a był to Star Wars The Force Unleashed dwa. Tak. Minął rok. Roczek i innego typu tego zdrobnienia. W międzyczasie trochę się nauczyłem. Poznałem parę osób. Mniej, bardziej pomocnych, z reguły bardziej. I co tu dużo mówić, no. Dziękuję wam wszystkim. Nie będę się rozbijał na poszczególne osoby, bo nawet nie mam do tego bardzo głowy. Jeszcze kogoś pominę, nie docenię, nagle się tak okaże i będzie nieprzyjemnie. Wolę tego uniknąć, niech wszystko będzie ładnie, pięknie i tak dalej. Ten rok był długi. Zabrałem się w głupim momencie do tego wszystkiego, bo w roku szkolnym, w którym miałem maturę. No ale cóż, stało się. Jest nas trochę. Ponad czterdzieści, aktualnie jak tak patrzę to czterdzieści sześć. Dzień przed rok, przed, dzień przed... No dobra, przyznam się, nagrywam to dzień wcześniej niż mija rok. Ale jak jutro nie miał okazji, no to... Pff. A podziękować wam naprawdę chcę. Więc tak to wygląda. Tak, serie, które nagrywałem. Star Wars skończony. Prince of Persia przerwany. Mass Effect trzy, no i to moje takie nieszczęsne pseudo-intro zrobione. Assassin w trakcie, Kotor ledwo na początku, ale nie mam ostatnio takiego zacięcia do tej gry. Dead Space, którego się panicznie boję. Też nie mam do niego zacięcia ostatnio. I Darksiders, który trochę mi problemów przy nagrywaniu stwarzał, bo ciągle coś mi tam przerywało. No i to było w zasadzie wszystko, tam kilka małych odcinków z yy, Wiedźmi, czy jeden z Wiedźmina dwójki, tam kilka z Battlefielda, nieszczęsny Minecraft swojego czasu i to chyba wszystko. Jeszcze raz dzięki i mam nadzieję, że będziecie ze mną dalej. Cześć!